Witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem, który myślę, że w jakimś stopniu dotyczy każdego z nas. Dzisiaj chciałam Wam poopowiadać o tym, jak radzić sobie z krytyką. I tutaj ten temat też się już w jakimś stopniu pojawiał. Nagrałam filmik o naszym wewnętrznym krytyku i o tym, jak sobie z nim radzić, jak z nim współpracować. I nagrałam już parę filmików na temat tego, jak sobie radzić z toksycznymi osobami, czyli z osobami, które nie zajmują się generalnie niczym innym, jak tylko krytykowaniem i rozsiewaniem negatywnej energii. I do tych filmików odeślę Was w opisie pod tym filmem, żebyście mogli też do nich sięgnąć. Dzisiaj chciałam skupić się troszkę na tym samym i troszkę na czymś innym. Do nagrania filmu zainspirowała mnie pani, która się nazywa Marisa. Niestety nazwisko mi właśnie umknęło, ale <laughs> napiszę Wam też pod filmem, jak ta pani się nazywa. Ta pani jest ze Stanów, jest coachem i też zajmuje się rozwojem duchowym, rozwojem osobistym. I ona podzieliła techniki radzenia sobie z krytyką na trzy rodzaje, w zależności od rodzaju krytyki. Więc podzieliła i krytykę, i sposób radzenia sobie z krytyką na trzy typy. Jeżeli chodzi o krytykę, to podzieliła to na krytykę konstruktywną, czyli ktoś zwraca nam uwagę, że coś jest nie tak, ale jednocześnie chwali nas za to, co zrobiliśmy ok. I to jest konstruktywna krytyka. Później krytyka negatywna, czyli wtedy, gdy właśnie spotykamy osobę, która sama ma ze sobą problem, która jest często toksyczna i która po prostu lubi innym wytykać błędy i wtedy nie jest to zbyt konstruktywne, a też musimy sobie z tym jakoś radzić. I trzeci rodzaj krytyki to znowu ten nasz wewnętrzny krytyk. Jak sobie radzić z tym wewnętrznym krytykiem. I to, od czego ta pani zaczęła, to to, żeby po pierwsze nauczyć się, że krytyka nie jest niczym złym, bo my mamy w ogóle problem z radzeniem sobie z krytyką, bo bierzemy ją zbyt osobiście i za bardzo do siebie i wyciągamy z niej te negatywne rzeczy, zamiast przekształcić ją w coś pozytywnego, tak? Bo tak naprawdę każdy komunikat, każde spotkanie z inną osobą możemy z niej wyciągnąć albo coś pozytywnego, albo możemy się zdołować, tak? I tutaj to jest w dużym stopniu nasza decyzja, co z tym zrobimy. I pani Marisa wychodzi z założenia, że Nie robi się postępu, jeżeli nie popełnia się błędów. I pierwsze co, to musimy pozwolić sobie na popełnianie błędów, wyciągania z nich wniosków i pójścia dalej. I nie koncentrowaniu się tylko na tym, co nam się nie udało, tylko też na tym, co nam się udało lepiej, tak? Czyli stawiać największy nacisk na to, jakie robimy postępy, zamiast skupiać się na tym, co nam nie wyszło, tak? I płakać nad tym rozlanym mlekiem. Tylko skupiać się na tym, że tym razem nam nie wyszło, no to następnym razem nam wyjdzie, tak? Żeby konstruktywnie podchodzić do naszego rozwoju, i do komunikatów, które sami sobie dajemy, które otrzymujemy z zewnątrz. I teraz pokrótce o tym, jak radzić sobie z różnymi rodzajami tej krytyki, tak? Zacznę od końca. Jeździ jakiś samochód, mam nadzieję, że nam nie przeszkodzi w nagraniu, zobaczymy. Zacznę od końca, czyli od tej wewnętrznej krytyki, troszeczkę z innej strony, tak? Mamy często tego wewnętrznego krytyka, który jest straszny, jest gorszy od tych wszystkich <laughs> zewnętrznych krytyków i tylko nas dołuje i opowiada, jacy jesteśmy beznadziejni. I tutaj w tej koncepcji chodzi o to, żeby tego naszego wewnętrznego krytyka przemienić w takiego wspierającego rodzica. Taką ona miała koncepcję. I to też się raczej nie zadziewa od razu, tylko dzieje się to krok po kroku. Chodzi o to, żeby ten nasz przemienić sposób, w jaki komunikuje się z nami ten wewnętrzny głos, tak? I spróbować rozmawiać sami ze sobą w troszeczkę inny sposób. Czyli zamiast mówić sobie, jakie ty jesteś beznadziejny, beznadziejna, znowu ci się nie udało, w ogóle nie powinna się za to brać, zobacz, tylko zrobiłaś sobie wstyd, to zamiast te komunikaty odstawić na bok i postarać się ich nie wypowiadać, tylko gdy pojawia nam się w głowie taki komunikat, starać się go przekształcić na komunikat pozytywny, tak? Znaleźć sobie tego wewnętrznego, pozytywnego, wspierającego rodzica. Czyli cofamy się <laughs> do czasów, kiedy właśnie dziecko na przykład uczy się chodzić, tak? Gdy dziecko uczy się chodzić, już ten przykład podawałam milion razy, ale myślę, że jest to dobry przykład i warto go jeszcze ponowić. Kiedy dziecko uczy się chodzić i się przewraca, to rodzic nie mówi mu, że jesteś beznadziejny, nigdy nie nauczysz się chodzić, tylko chwali i cieszy się z każdego kroku, który poczyniliśmy na swojej drodze. I my mamy wrócić w tej naszej podświadomości, w tym naszym dialogu wewnętrznym właśnie do tego rodzica, który chwali nas za to, że zobacz, zrobiłeś ten krok, zrobiłeś ten krok, a następnym razem zrobisz dwa więcej, a następnym razem zrobisz trzy więcej, zobacz, jak ci świetnie idzie, coraz lepiej stawiasz nogi i zrobiłeś tutaj, tutaj utrzymałeś równowagę, a tutaj ci to wyszło, a tutaj ci to wyszło, tak? I skupiamy się na tych pozytywach, bo gdzieś na drodze naszego rozwoju pojawia się ten negatywny krytyk, czy to w postaci naszych rodziców, czy nauczycieli, czy szefa w pracy, czyli osoba, która gdzieś tam nam wytyka cały czas te błędy.
I już nie chwalą nas za to, że równo napisaliśmy dwie literki, tylko że pozostałych 10 napisaliśmy krzywo i mamy wszystko pokreślone na czerwono. I gdzieś ten krytyk zostaje nam w głowie i potem sami zaczynamy być jeszcze gorszym krytykiem wobec siebie. I tutaj chodzi o to, żeby krok po kroku, codziennie, przy każdej myśli, która się pojawi w naszej głowie, czyli tutaj wchodzi w grę pewnego rodzaju samokontrola, tak? Kontrolowanie naszych myśli, samoobserwacja. I w momencie, gdy pojawia się ten krytyk, który chce nam powiedzieć znowu, że jesteśmy beznadziejni, to wyskakujemy, wyciągamy <laughs> jak królika z kapelusza tego konstruktywnego, wspierającego rodzica. Zastanawiamy się, co sobie możemy powiedzieć dobrego, tak? Za co możemy siebie pochwalić, co w danej sytuacji zrobiliśmy dobrego i co możemy ulepszyć w następnej podobnej sytuacji. I gdy będziemy tak krok po kroku, każdego dnia zamieniać te komunikaty, to później ta szala się przechyla i ten wspierający rodzic zaczyna zajmować miejsce tego wewnętrznego krytyka. Więc warto pracować w ten sposób ze sobą. I to jest znowu zmiana nawyków, tak? Zmiana nawyków myślowych, która troszeczkę musi potrwać, bo tak jak też mówiłam kiedyś, żeby się wytworzyły nowe połączenia neuronalne w mózgu, nowe nawyki, tak? Niektórzy twierdzą, że już od 90 dni te pewne nawyki się utrwalają, niektórzy twierdzą, że żeby ten nowy nawyk stał się naszą drugą naturą, potrzeba 180 dni, więc tutaj są różne widełki czasowe, ale chodzi o to, żeby jak najczęściej po prostu zamieniać ten zły nawyk myślowy, zastępować tym bardziej konstruktywnym. Jest tutaj kwestia właśnie radzenia sobie z tym wewnętrznym krytykiem. Druga kwestia to, czyli wracamy do tematu radzenia sobie z toksycznymi ludźmi, tak? Często spotykamy się z bardzo nieprzyjemną krytyką, gdzie jest tylko krytyka, tak? I dowiadujemy się, że jesteśmy beznadziejni, że nie powinniśmy się za daną rzecz brać i w ogóle jest to tragedia, to co zrobiliśmy, tak? I tutaj najważniejszą rzeczą jest oddzielenie siebie od osoby, która nas krytykuje, tak? Żeby nie brać tego wszystkiego personalnie do siebie i żeby wziąć pod uwagę, kto nam to mówi, tak? Ponieważ są osoby, które są bardzo nieszczęśliwe, są niezadowolone z siebie i wtedy emanują tą niechęcią, tą negatywnością na inne osoby. I najważniejsze, co należy zrobić w kontakcie z tego typu osobą, nie dopuścić jej do swojego wewnętrznego świata. Czyli postawić pewnego rodzaju barierę, żeby myśli tej osoby nie stały się naszymi myślami. A żeby to zrobić w sposób kulturalny i jednocześnie okej dla nas. Tutaj jest też dużo metod i myślę, że tutaj każdy musi wypracować coś, co sprawdza się w jego przypadku. Ta pani podawała na przykład formę takiego komunikatu, że komunikat powinien być krótki, odcinający, ale jednocześnie nieobraźliwy i też, żeby się zbytnio nie tłumaczyć, tak? Bo jeżeli zaczynamy wchodzić w rolę też tłumaczenia się, ktoś nam mówi, że jesteśmy beznadziejni, a my zaczynamy się tłumaczyć i ten nasz monolog tłumaczący się jest długi i zawiły, to wtedy się mówi, tłumaczy się winny, tak? Czyli w pewien sposób z jednej strony potwierdzamy tą krytykę, a z drugiej strony za bardzo się w tym gmatwamy, spędzamy za dużo czasu w tej krytyce i za bardzo ją już przyjmujemy do siebie. Jeżeli ktoś nam mówi, że kurczę, beznadziejnie to zrobiłaś, a to możesz odpowiedzieć, no może nie wyszło idealnie, ale dobrze się bawiłem podczas robienia tego, pewnie następnym razem pójdzie mi lepiej. I to jest krótki, konstruktywny, pozytywny też komentarz, tak? Czyli przyjmujesz informację, że nie było idealnie, mówisz, no ale fajnie, fajnie spędziłem czas, dobrze się bawiłem robiąc ten projekt, ale cały czas się uczę, następnym razem pewnie wyjdzie mi jeszcze lepiej, tak? I w sumie jest to ucięcie, z jednej strony ucięcie dyskusji, z drugiej strony nie przyjmujemy do siebie tego ładunku negatywności, a z drugiej strony przyjmujemy tą krytykę w sposób konstruktywny, czyli z drugiej strony nie wchodzimy w coś takiego, że jesteśmy idealni, nie popełniamy błędów, tylko zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy na ścieżce rozwoju, że były pewne niedociągnięcia w tym, co zrobiliśmy, ale generalnie bawimy się tym, co robimy, idziemy dalej, jest coraz lepiej, tak? Więc chodzi o to, żeby coś w tym rodzaju, w ten sposób, czy podobny sposób radzić sobie z tą negatywną krytyką, tak? Żeby nie wchodzić w dialog, nie przyjmować tego do siebie, żeby oddzielać tą osobę, która jest pełna negatywności od siebie, którzy staramy się przynajmniej być pozytywni, konstruktywni, idący do przodu, tak? Więc nie będziemy tutaj płakać nad rozlanym mlekiem czy usprawiedliwiać się, tylko po prostu idziemy do przodu i nie wchodzimy w niepotrzebne dyskusje. I trzeci rodzaj krytyki jest to pozytywna krytyka. Z pozytywną krytyką również mamy <laughs> problem, żeby sobie poradzić, ponieważ ta konstruktywna krytyka bywa do nas trudna do przyjęcia często ze względu na ze względu na to, że jesteśmy często przyzwyczajeni do negatywnej krytyki, czyli często już przyjmujemy, jak ktokolwiek nas próbuje krytykować, już przyjmujemy taką pozycję obronną. To jest jeden problem. A drugi problem, że ten nasz wewnętrzny krytyk wyłapuje z tej konstruktywnej krytyki tylko to, co negatywne. I mówi, no kurczę, rzeczywiście znowu mi nie wyszło, tak? I tutaj konstruktywna krytyka polega na tym, że ktoś nam mówi, że to ci wyszło, a to ci nie wyszło, tak? Że tu zrobiłeś postęp, ale to jest jeszcze do dopracowania, tak? I chodzi o to, żeby nauczyć się przyjmować tą krytykę i w największym stopniu skupiać się na tych pozytywnych rzeczach, tak? Czyli z tej konstruktywnej krytyki wybieramy to pozytywne i wzmacniamy, o rzeczywiście tutaj nam wyszło, tu nam wyszło, tutaj mamy pozytywny feedback, że jest ok. Natomiast z tą negatywną krytyką, że nad tym musisz jeszcze popracować, to też przyjąć ją tak jak w przypadku tej negatywnej krytyki. Czyli zobaczyć, że no tutaj rzeczywiście było jakieś niedociągnięcie, ale następnym razem będzie lepiej. Rzeczywiście może na to zwrócę uwagę, ale też nie płaczemy nad tym, że tu jesteśmy beznadziejni w tym obszarze, tylko patrzymy, że rzeczywiście tu projekt był fajny, ale nie wiem, tutaj akurat się uwzięłam na projekty, że ogólnie projekt był fajny, ale to tutaj się komuś nie podobał kolor czcionki, tak? I patrzymy, czy nam się też nie podoba ten kolor czcionki, czy może sobie coś tam jeszcze sprawdzę i następnym razem jeszcze sobie nad tym popracuję, tak? Czyli skupiamy się w tej mieszanej krytyce, skupiamy się na tym wzmocnieniu tego, co robimy dobrze i to nas podbudowuje, a to, gdzie ktoś nam wskazuje te niedociągnięcia, wyciągamy po prostu lekcje i sprawdzamy, co możemy tutaj jeszcze poprawić, ale też nie skupiamy się tylko na tej negatywności, tylko traktujemy to jako po prostu dobrą radę, którą też możemy przyjąć albo nie możemy przyjąć, bo jednemu się będzie podobał, <laughs> załóżmy kolor czcionki, który wybraliśmy, a komuś innemu się nie, jednemu się będzie podobał, drugiemu nie będzie się podobał. Więc też próbujemy to jakoś wypośrodkować. Więc to tak w skrócie, w dużym <laughs> skrócie. Wiadomo, że każda sytuacja jest inna i pewnie nieraz zdarzą się sytuacje, które będą nas drażnić. Też są osoby, które wpływają na nas bardziej emocjonalnie, tak? Na niektórą krytykę jesteśmy, niektóra krytyka po nas spływa, a na niektórą jesteśmy bardziej wrażliwi. Ale im bardziej będziemy zastępować tego naszego wewnętrznego krytyka tym wspierającym rodzicem, tym będziemy mieć więcej pewności siebie, samoakceptacji i takiego konstruktywnego podejścia do świata. Im bardziej będziemy pracować z sobą, im bardziej będziemy stawiać granice, tak? Tak jak w przypadku tego krytyka, który jest tylko i wyłącznie negatywny. W tym momencie stawiamy granice i nie wpuszczamy go do swojego świata. I wyciągamy z tego też, przemieniamy to na coś pozytywnego, że Fajnie się bawiłem, następnym razem będzie jeszcze lepiej. Czyli znowu jesteśmy tym dzieckiem, które się przewróciło, stawiając dwa kroki, ale następnego dnia będzie stawiać 5, a za rok będzie biegać i mama i tata nie będą mogli go dogonić, tak? Więc wychodzimy z tego założenia. I przy tej mieszanej krytyce z jednej strony wybieramy to, co nas wzmacnia, a przy tych rzeczach, które są niedociągnięciami, wyciągamy lekcje, ale też nie wchodzimy właśnie w użalanie się nad sobą, w dołowanie i tak dalej, tylko z każdej komunikacji staramy się wyciągnąć to, co nas buduje. I tutaj chyba głównie o to chodzi i też w naszym codziennym życiu, w funkcjonowaniu z innymi ludźmi, żeby wybierać to, co nas karmi, a w momencie, gdy przestajemy się czuć komfortowo, żeby umieć w kulturalny, spokojny sposób zamknąć dyskusję i po prostu zająć się czym innym, zająć się swoimi sprawami. I tego <laughs> Wam i sobie życzę. Jeżeli macie ochotę, żebym poszerzyła jakieś tematy, które Was interesują, inspirują, to napiszcie w komentarzach, chętnie nagram coś na tematy, które Was interesują. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, możecie subskrybować kanał, możecie też wspierać kanał, jeżeli macie na to ochotę, szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. I widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.